Hej, siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Penumbry Przebudzenia. Ech, musimy stąd wyjść, musimy wyjść w poszukiwaniu bezpiecznika, słuchajcie. Ej, nie rób takich dziwnych hałasów. Drzwi w ogóle. A. Lecimy w poszukiwaniu bezpieczników. Jak na razie jest tutaj dosyć dużo miejsca i tak mało miejsc jest tutaj, to już bardziej były straszne te kopalnie niż takie duże, wielkie tunele górnicze, można powiedzieć chyba. Tak. What? Psiur gdzieś pewnie wylazł. Czy psiur gdzieś tu wylazł? Nie ma psiura. Nie ma psiura. Co to? Obecnie raczej nieprzydatne. Nie ma psiura. Ja się trzymam ściany. Na wszelki wypadek trzymam się ściany, nie patrzę na nikogo. Na nikogo nie czekam. Hmm. Drzwi. Boże, człowiek zamknąć drzwi nie potrafi. O! Miotła. Nie wiem, na co mi to miotła, ale niech będzie. Ostrożnie. Co, że ostrożnie? Że co ostrożnie? Za tym jest flara, która mi jest potrzebna, więc shut the fuck up, ostrożnie. Procedury awaryjne. W razie wypadku wszyscy pracownicy kopalni proszeni są o postępowanie zgodnie z procedurą awaryjną opisaną w niniejszej broszurze. Odpowiednie służby ratunkowe zostaną zawiadomione, zatem pod żadnym pozorem nie należy próbować udzielać pomocy rannym pracownikom, ani też kontaktować się ze służbami ratunkowymi. Podany poniżej alfabet Morse'a powinien być używany jedynie w wyjątkowych sytuacjach, gdy pracownicy kopalni zostaną odcięci bez żadnej możliwości powiadomienia służb ratunkowych. W takim wypadku należy zbadać bezpieczeństwo danego obszaru, dotykając ścian i delikatnie uderzając w nie dłonią.
Po upewnieniu się, że nie zachodzi ryzyko obsunięcia się bloku skalnego, należy sprawdzić, czy dysponuje się jakimkolwiek urządzeniem komunikacyjnym i spróbować nadać sygnał ratunkowy, używając podanej instrukcji. Jeśli nikt z pracowników nie dysponuje takim urządzeniem albo też jest ono uszkodzone, należy wyraźnie wystukać wiadomość na ścianie jaskini. Służby ratunkowe powinny nadejść wkrótce. Alfabet Morse'a. Kropka ciągły, ciągły, to jest A, ciągły, kropka, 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 to jest B. Okej, alfabet Morse'a, niech będzie. Niech będzie. Co ostrożnie, co ostrożnie, że co, że niby to wybuchnie? O, mięso. Fresh meat. O! Hello! Standardowy bezpiecznik pięć i pół volta. Dlaczego ja go nie mogę wziąć? Ah, fuck you. A jest napisane bezpieczniki pięćdziesięcioamperowe, ale skrzynia jest pusta, jednak jej zawartość nie może być daleko. A, tutaj ktoś pięćdziesięcioamperowe? Ale do takich maszyn, jak tutaj mamy, to faktycznie. Może jedna wystarczy. No, what? Dlaczego nie mogę tego wziąć? O! Tutaj przed chwilą była możliwość wzięcia. A, o, jest, dobra. Wreszcie chwyciłem. Głupie. Chyba że mogłem to zrobić w ten sposób. A, proszę, proszę. Tak też mogłem zrobić. No jest okej. E, dobra, mamy miotłę, mamy bezpiecznik, jest okej. Mamy miotłę i mamy bezpiecznik. Miotła. Sądzę, że ta miotła nie musiała się w życiu przepracować. O, pewnie nie. W tę stronę się otwierają te drzwi, dobra, niech będzie. Halo, halo. Pójdę sobie dalej, jeśli pozwolicie. Rozumiem, że tutaj... Tu mogę przesunąć, nie chcę. Czyli tutaj rozumiem, że idziemy sobie z powrotem, tak? A tam jeszcze mamy nieodkrytą drogę, ale sprawdzę sobie najpierw, co tutaj jest. To są jak... Co jest z tymi psami? Się pytam, co jest z tymi psami? Czy te psy gdzieś są w pobliżu? Cały czas mi coś tutaj mruczy. Chciałbym wiedzieć, gdzie one są, ale... Nie jest mi łatwo to zlokalizować.
Co to jest? Prawdopodobnie uniemożliwia dostęp do kopalni poza godzinami pracy. Coś takiego nie otworzy się bez zasilania. Czyli musimy tu zasilanie przywrócić. Tak jak wszystko tutaj jest stary, zgniły i nie działa. O, pies tam jest. Widzę. Tam jest pies. Tam jest psiur. Widzę go. Wolę go nie widzieć. I niech sobie tam zostanie. Pewnie znając życie musimy otworzyć te kraty i ten psiur stamtąd wylezie. Fantastycznie. Dobra, pobiegnijmy sobie, bo tutaj psów chyba nie ma. Odseparowali je trochę. W środku nic. Tutaj nic. Tutaj nic. Nie wiem dlaczego, ale jak, jak znajduję jakąś flarę i tak dalej, to mi jest od razu, od razu raźniej, mimo że tego nie wykorzystuję tak za bardzo. Hello. Okej. O, coś tutaj nadal działa. Styczeń. Ostrzeżenie Sztygara. Styczeń e, siedemdziesiąty drugi, dwunasty styczeń. E, słuchajcie chłopcy. Przyszedłem... Przysz, e, ba. Słuchajcie chłopcy. Przyszedłbym zamienić z wami parę słów osobiście, ale mam tu ważniejsze sprawy na głowie. Wiem, że panuje tu koleżeńska atmosfera i że lubicie robić sobie różne kawały. Wszystko jest w porządku, póki nie postanowicie dopisać mnie do tej listy. Na Boga, przecież wiem, że aby wytrzymać tam na dole, musicie się jakoś rozerwać. Ale wszyscy dobrze wiecie, jakie Penrose ma kompleksy na punkcie swojego wzrostu. Tak więc żartowniś, który uznał, że to świetny pomysł zepsuć mu generator i schować wszystkie zapasowe bezpieczniki, ma najwyż... <laughs> na najwyższej półce w magazynie, powinien się leczyć na głowę, jasne? Z innych spraw, Jones, chcę dostać ten wykaz i chcę go na wczoraj. A cała reszta niech pamięta, że żarty się skończyły. Z przykrością oznajmiam, że zginęło kolejne radio i było... Byłoby lepiej dla was, gdyby okazało się, że ktoś je zgubił, bo kradzież to w moim słowniku bardzo brzydkie słowo. To już trzecie w tym miesiącu, co oznacza, że amnestia za przyznanie się do winy może się szybko skończyć. Potem będę wyciągać konsekwencje, jasne? Najdziwniejsze jest to, że wszyscy pracujecie w parach, więc nikt nie powinien móc kroić radia tak, żeby drugi nie zobaczył. Kiedy znajdę winnego, najpierw dowiem się, jakim cudem uszło mu to na sucho, sucho, a potem wyrzucę go na śnieg i, i tak zostawię. A wtedy zniknie, tak samo jak te radia. Główny sztygar. No ładnie. Mamy radio, ale zanim to jeszcze radio wezmę, co to jest? Mogę włączyć bądź wyłączyć. Ten hałas z jakiegoś powodu naprawdę mi się nie podoba. Muszę wziąć się w garść. Dlaczego mi się nie podoba?
Te zapasowe części do radia wcale nie wyglądają na zapasowe. Wyglądają prawie tak, jakby niedawno je tutaj położono. A nic tam nie ma. Sprzęt komunikacyjny. Niemożliwe, by był zasięg. Czemu nie? Czy ja mam coś tutaj pozmieniać? Jakiś... A to może wezmę. Radio. Zaraz. To jest alfabet Morsa. To jest alfabet Morsa. Notatki. Pikaj. Tak. P, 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 p. Zaraz, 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 zaraz. Spokojnie. Spokojnie. Mm, muszę mieć jakąś kartkę i coś do pisania. Przepraszam, ale muszę mieć kartkę jakąś do pisania. Zobaczmy. No ale zaraz mamy tak. Raz, dwa, trzy. Ee... Za... Cicho. Jeszcze raz. Zaraz, czyli mamy tak, jakby pięć. Tu później mamy chyba osiem. A zaraz siódemka jaka jest? Siódemkę zasłoniłem. E, pomyśl, po, pomyślmy. Czyli mamy pięć, później jest siedem. Dwa, trzy, kropki. Jeszcze raz, jeszcze raz. Siedem.
Czyli os-, ostatnia jest ósemka. Czyli mamy pięć, siedem, osiem na końcu, a trzeci? Teraz? trzy. Czyli pięć, siedem, trzy, osiem. Bo to nie są y, literki. Dobra. Mamy pięć, siedem, trzy, osiem. Nie wiem, do czego to nam jest potrzebne, ale no niby opcje awaryjne i tak dalej. Ciekawe. Ale idziemy w takim razie wymienić te bezpieczniki. No mam nadzieję, że psiury się nie wydostały. W takim razie możemy chyba w miarę bezpiecznie tam przejść. Przynajmniej mam taką nadzieję. Mamy kod. Mamy jakieś pięć siedem trzy osiem. Ale gdzie mam to wpisać? Bo jeszcze jakbym znalazł jakieś miejsce, gdzie mógłbym to wpisać, to jeszcze było ok. A tak to chyba, że przywrócimy zasilanie, coś będzie w stanie się włączyć. Dam psiurom na pożarcie. Dobra, wolę tego nie ruszać. No bo jeszcze mi wybombi w twarzy, znając życie i znając moje szczęście. Ta, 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 ra, ra, ta. Dzień dobry. Idę na siłownię znowu. Ile to my to mamy? Nie wiem dlaczego, ale mi tak się dłuży czas w tej grze. Masakra. Mm, a, bezpieczniki. Bezpieczniki. Bezpiecznik poproszę. Gdzie jest bezpiecznik? Tu. A! Maszyna powinna być gotowa, gotowa pod warunkiem, że nie wiem co tam ten. Ale zaraz, ja to wszystko poprzekręcałem. Ej! Nie, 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 nie. Zaraz. Coś zepsułem? Tutaj mieliśmy jakieś e, informacje odnośnie tego postępowania z tą maszyną. Mm. Upewnij się, że na obszarze... Dobra, dobra. Podłącz i sprawdź przepływ z obiegu... w obiegu wtórnym, odkręcając właściwy zawór. Chyba z, z obieg wtórny w takim razie. Włącz układ chłodzenia, aby uniknąć przegrzania. Układ chłodzenia. A to, to jest chłodzenie. Zaraz, przeczytajmy może to do końca. To będzie dosyć wskazane. Notatki, okej. Nie. Włącz układ chłodzenia, aby uniknąć przegrzania. Wypuść nadmiar pary, aż ciśnienie spadnie do bezpiecznego poziomu. Aha, uruchom układ smarowania, pilnując, by ewentualne przecinki były minimalne.
Um, tylko nie wiem, co jest parą, a co jest... Zaraz, te poziomy to mogą być faktycznie... Symbol wody. O, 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 dziękuję za podpowiedź. Mam zielonego pojęcia, co to jest. To jest chyba para. Hydraulika. Kontrola płynu. Symbol ten wytarł się, powinien rozgryźć z tego. Okej. Litera jeden. Wypuścić nadmiar pary. Eee, później co tam było? Notatki. Uruchomić układ smarowania, pilnując, by ewentualne przecieki były minimalne i otworzyć zawór w obiegu pierwotnym. Okej. No, tylko nic się nie stało. W takim razie chyba trzeba tutaj po prostu pociągnąć za wajchę. Albo źle wpływa na mnie tutejsze powietrze, albo źle odczytałem tę instrukcję. Chyba że zaraz. No ale zaraz, zaraz, zaraz. Albo inaczej to było zrobione, w sensie tak. Cyk. I tutaj zamiast... E, teraz co to miało być? Symbol wody? To... Hmm. Może na odwrót. Teraz to. Teraz to. I smarowanie. Ale... A, chyba że woda będzie chło- chłodziwem. Też jest możliwe. Chociaż. Sprawdźmy. Albo jeszcze źle rozszyfrowałem te y, obiegi, w sensie, że to pierwsze, bo nie wiadomo, który jest wtórny, który jest pierwotny, tak? Y, I teraz zróbmy tak. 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 No bo te z tym... Te trzy tutaj powinny być ok. To w takim razie te są coś zdupcone, może nie w tym, nie w tej kolejności. Zobaczmy. Dobrze, że nie wybija kolejnych bezpieczników. Oho! Udało się.
Boziu, to działa! It's alive! Dobra, zapiszmy. Uuu. Nie jest źle. Dobra, spadam stąd. Gra też się zapisała, okej. Zaczęło się, znaczy zrobiło się jasno. Czy mi się to podoba? Nie wiem. Jasno jest? Jest. Jasno już. Zapaliły się wszystkie światła. Jasno już. Mam nadzieję, że te psy tam cały czas są uwięzione. Tylko nie mówcie mi, że ja muszę tam iść i je wypuścić. No fuck! Ja cię dupcie. No i co się tu lampisz? No i czego tu się patrzysz? O!
Dzień dobry. Dzień dobry, słyszysz mnie?
O! Nie.
Mam nadzieję, że twoje uszy działają lepiej niż twój język. Zrób z nich użytek i wysłuchaj, co mam do powiedzenia. Włączyłeś światło na początku, w środku i na końcu tunelu, lecz niektóre miejsca nadal są spowite ciemnością. Mam nadzieję, że moja wiadomość morsem okazała się przydatna. Ale teraz przejdź przez dziurę w ścianie, na prawo od ogrodzenia. Ruszaj, nie ma czasu na wyjaśnienia. Cóż, właściwie to czas jest jedną z niewielu rzeczy, których tu na dole mamy w nadmiarze. Ale nie pozwólmy, by niezdrowa ciekawość popsuła nam niespodzianki.
Kto się ze mną skontaktował do jasnej cholery? Co diabła, co tam się dzieje? A niech to. Kto to był? Fuck. Mm. Za tym ogrodzeniem po prawej powinien znajdować się otwór lub punkt dostępu prowadzący w głąb kopalni. No super, tylko że chciałbym jeszcze otworzyć to, co... Znaczy chciałbym, nie chciałbym, bo tam są psy. I ten pies się tak na mnie lampi tutaj, przez to ogrodzenie. Masakra. Wiecie co? Może w następnym odcinku sobie sprawdzimy to tam. Na początku najwyżej się umrę ze strachu i będzie koniec. Także dzięki za wasz czas. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak... No nie patrz się tak na mnie, Boże, jaki on ma ślipia. Jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.